Witam. Dziś chciałem opowiedzieć trochę więcej o dwóch suplementach, czyli o glutaminie i o kreatynie. Jest to monohydrat. Co więcej o suplementach. Cała linia Golden Liona jest utrzymana właśnie, jak tutaj widzimy, w niebieskiej, niebieskim deseniu, niebiesko-złotym. Wszędzie widnieje ten charakterystyczny lion. Teraz zajrzymy do środka. Glutamina. Tu już mam odmierzone około dwieście mililitrów wody. Glutamina. Niewiele razy stosowałem glutaminę, ponieważ czytałem wiele artykułów, że jej suplementacja jest zbyt mało, zbyt dużych nakładów finansowych wymaga, aby jakiekolwiek większe korzyści z tego suplementu móc otrzymać. Ale przejdźmy do sedna. Konsystencja jest bardzo proszkowata, bardzo pulchna. Coś jak cukier puder, coś w ten deseń. Kreatyna natomiast jest yy, bardzo rozdrobniona. Jednak to nie jest już takiej gramatury jak yy, na przykład z Vitalmaxa. Kreatyna, gdzie była właśnie bardzo rozdrobniona ta glutamina w postaci takiego pudru, również pięć gram. Yy, Co więcej o glutaminie, ma bardzo charakterystyczny, znaczy nie wiem czy charakterystyczny, ale przynajmniej ta glutamina ma bardzo taki ciekawy zapach. Mi coś wpada w jakieś cytrusy, coś koło tego. I tak przygotowana porcja trafia do shakera po pięć gram. Zamykamy. Shaker bardzo dobry, nie strzela, tak w niektórych przypadkach miałem kilka ruchów shakerem i jak widzimy, wszystko się rozpuszcza. Gdyby nie było tu glutaminy, to pewnie była czysta woda, bo kreatyna się rozpuszcza praktycznie całkowicie.